Farba, którą ja maluję, jest troszeczkę niesforna, więc od czasu do czasu będziesz musiała tutaj dmuchnąć w to piórko. W taki sposób.
Maksiu napisał do mnie, że o, potrzebuję nagrania, dobra, tam spoko, że tam nagrał jakąś tam pierwszą zwrotkę i że spoko, i teraz przyjechałem i wyście mnie pochwalili. I potem był film i potem było wrzutka i wtedy było takie, a, to o tym mówiliście, wow, mój numer jest w filmie, w którym jest Danuta Stenka, i jest mój kolega i są po prostu wszyscy, jest jeszcze o Kaszubach.
No właśnie, my tworzymy Project Kaioken i teraz będziemy chyba nagrywać więcej takich elektronicznych rzeczy, także zapraszamy.
Tak jest. Będzie grubo.
No i też w ogóle jeśli chodzi o muzykę, to Margo też świetną robotę moim zdaniem zrobiła i ona jest stąd z Somonina, gdzie właśnie mamy premierę. I tutaj Adaś też widziałem na filmie, był taki podekscytowany, jak wlatywała ta nuta. Co to, co to? Ja mówię, ona siedzi przed tobą, ona siedzi przed... <laughs>
Wolna w swoich ruchach, wolna w śnie. Zamykam oczy chętniej.
Po tym czasie, co który spędziliśmy na planie, wyszło lepiej, niż myślimy.
Nie, w ogóle wersja, y, bardzo cieszę się, że to nie była wersja z płyty, tylko live. Y, oddała taki klimat y, tego miejsca, lasu. Y, miało to możliwość wybrzmieć na żywo lepiej.
It's easy to fulfill the desire. Bardzo fajnie było połączyć różne klimaty muzyczne, bo też to o to chodziło. I fajnie, że chłopaki tak z marszu, bo ja zadzwoniłem, ej, jutro przyjeżdżajcie, nagrywamy i przyjechali, dali radę. Za całym filmem stoi sztab ludzi, tutaj nie ma jednostek, to jest grupa. I cała grupa się przyczyniła do tego, żeby po prostu wyglądało to tak, jak wygląda, a myślę, że wszyscy są zadowoleni, więc spoko. I też właśnie trzeba wielkie ukłony tutaj wspomnieć o montażyście, który nocami montował to wszystko, żeby zdążyć na premierę, a to są godziny pracy.
Ciekawe, czy gacie też mają historyczne.